Dziś naszym klientem jest w sumie nasz znajomy, ponieważ współpracujemy z nim na rynku dubajskim. Przyjechał do nas CLS-em 63 AMG, więc fajna zabawka. Witam. Ładnie się to gada.
Bardzo ładnie.
Tak, jak przystało na porządne AMG, tak?
No wreszcie. Wreszcie coś porządnego. Wreszcie słuszna pojemność.
Mercedes-Benz CLS 63 AMG wyprodukowany został w 2006 roku. Napędza go silnik V8 o pojemności 6,2 litra oraz mocy 514 koni mechanicznych. Do tej pory auto pokonało 100 tysięcy kilometrów.
Widzę, że fajne blachy. To są te eksportowe, tak?
Tak, to są oryginalne eksportowe tablice z Dubaju. Jeżeli auto sprowadzamy w pełnej kondycji, możemy uzyskać niebieskie tablice eksportowe i możemy się normalnie na nich poruszać.
Ty ciekawe, co fotoradary na takie blachy, co?
<laughs> Się dowiem za tydzień. <laughs>
Śmieszne rejestracje, malutkie, dubajskie, niebieskie, więc z daleka rzucają się w oczy, ale podobno legalnie na nich można u nas jeździć.
Mechanicznie jest dobrze.
Hamulce widzę ładne. Tarcze prawie bez progu.
Dokładnie.
To ważne.
Tak, ponieważ jest to kosztowny element.
No właśnie.
Otwórz od razu maskę.
Dawno nie otwierałem, zobaczymy, co tam w środku.
Dubajski kot.
A,
No nieźle.
No jest ładnie. Jest ładnie. Kto składał? Pan Guido Nordheim. Czyli taki z włoskimi korzeniami.
czyli Niemiec. Blisko granicy mieszkał.
<laughs> Chyba ta.
A nawet piachu nie ma, zobacz, jak z Dubaju.
Ładny, ładny. No, zadbany, zadbany. Znasz historię auta w ogóle?
Tak, historia auta jest bardzo ciekawa, ponieważ pierwszym właścicielem tego auta był dyrektor opery w Dubaju.
O! No proszę.
Tak. I tak naprawdę kupiłem to auto, ponieważ pojawiło się w ogłoszeniu. Bez zastanowienia, do bankomatu, pieniążki, do człowieka i <laughs> szybka weryfikacja pozwoliła kupić to auto od ręki tak zwanie, no.
Mhm. No dobra, dobra.
Gdy Robert zajrzał do środka, no zobaczył, że wnętrze jest utrzymane w perfekcyjnym stanie. Bardzo fajne połączenie skóry z alkantarą, szare wnętrze, co jest rzadkością.
100 000 009. Jak mogłeś?
Tak jak mówi, jak do tego doszło, nie wiem. <laughs>
<laughs> Trzeba było go na lawecie przywieźć. Nie, no jest spoko. Szyby przyciemnione, jak to w Dubaju. Nawet nie zwróciłem uwagi. Przednie też oczywiście przyciemnione, lekko, tak?
Tak, zgodnie z normami.
Zgodnie z normami emirackimi.
Ale czyimi?
O, jest automatyczna pokrywa. Wszystko działa, działa, pięknie. No dobra, no to...
Jak już tak wzdychasz, to chyba wiem, o co chcesz zapytać.
Dwa pytania. Ile i kiedy się przejedziemy?
To może zacznę od tego mniej bolesnego. <laughs> Przejechać się możemy nawet zaraz. Co do pytania, ile opłacone auto przygotowane do rejestracji z badaniami technicznymi, ze wszystkim, chciałbym za nie uzyskać 95 tysięcy złotych.
No coś ty.